Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na kolejny ubraniowy film. Będziemy tworzyć wspólnie jesienne stylizacje. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja chodzę ciągle w tych samych ubraniach i już mnie zaczęło to irytować, bo słuchajcie, zamawiam czasami na wyprzedażach ubrania, bo coś mi się spodoba, bo coś fajnie wygląda i to się, słuchajcie, mnoży w tej szafie, mnoży, a potem tego nie zakładam, bo i tak chodzę w kilku ubraniach, które mi się najbardziej podobają albo są najfajniej takie, wiecie, najbardziej wygodne. No i pomyślałam, że możemy sobie zrobić właśnie taką serię tutaj na YouTubie, że będziemy stylizować właśnie te rzeczy z szafy, nie tyle kupować, co właśnie stylizować to, co już mam. I pomyślałam, że właśnie to będzie fajna opcja, żeby też zainspirować Was, żeby w końcu ruszyć te ubrania i w końcu zacząć w nich chodzić. Zrobiłam przed tą serią porządki w szafie i powiem Wam, że znalazłam mnóstwo ubrań, które leżą 2-3 lata i mają jeszcze metkę, więc nie założyłam ich ani razu, jedynie je pewnie tylko przymierzyłam, więc jako że mamy teraz jesień, to stworzymy sobie właśnie jesienne stylizacje. No i popatrzyłam trochę po Pinterestie, po Instagramie, no nawet powiem Wam, że całkiem sporo tam godzin spędziłam, bo nie umiem tworzyć stylizacji, a jednak trzeba było się czymś zainspirować. No i teraz Wam tutaj pokażę część z tych moich inspiracji, no i zobaczymy, co uda się stworzyć, czy wyjdzie coś fajnego. Też liczę na Waszą pomoc, że mi pomożecie stworzyć kolejne stylizacje. Jak macie pomysł, z czym mogę właśnie połączyć daną rzecz, to zostawcie mi to w komentarzu i będziemy w kolejnej serii tworzyć, łączyć, szukać. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba, także lecimy do pierwszej stylizacji. Powiem Wam szczerze, naoglądałam się tych pięknych, beżowo-jasnych, białych takich outfitów, ale na szczęście trochę takich rzeczy mam, więc stwierdziłam, że pierwszy outfit będzie taki, słuchajcie, z kolarkami. Nie wiem, jak się zapatrywać właśnie na kolarki na jesień, ale czasem jest cieplej, więc może to będzie spoko opcja, nie wiem, dajcie znać, jak Wy to widzicie. W każdym razie mam na sobie kolarki, tego nie widzicie, <laughs> ale do tego stwierdziłam, że dołączę właśnie taką bluzę, taką większą bluzę, bo tak widziałam, że nosili. Tutaj w ogóle ta bluza jest z haulu z wyprzedaży, także zostawię Wam tutaj linka. I do tego widziałam, że noszą marynarki. Mam tutaj takie czarne dwie marynarki, ta już ma naprawdę dużo, <laughs> dużo lat, ze mną dużo, słuchajcie, zwiedziła i przeżyła. A tutaj mam taką totalnie nową, w ogóle to jest garnitur cały z Zary i jakoś tak sobie leży, bo używam tej cały czas, tej czarnej. I do tego stwierdziłam, że jeszcze można dołożyć taką torebkę z Victoria's Secret. Nie wiem, zobaczymy, słuchajcie, jak to będzie wyglądało. Nigdy czegoś takiego nie nosiłam, a myślę, że właśnie taki film będzie też fajny, żeby wyjść z tej swojej takiej strefy komfortu. <laughs> Nie no, słuchajcie, z marynarką to jest totalny fail. Musiałabym mieć taką, wiecie, oversize'ową marynarkę albo ze dwa rozmiary za dużą, bo to wszystko jest za grube do tej bluzy, ale znalazłam inny sposób, z czym może to wyglądać dobrze. No i dobra, słuchajcie, z płaszczem jakoś to wygląda, ale nadal jestem, słuchajcie, na nie. Jakoś na tych dziewczynach te bluzy są większe i pomimo to, że to jest ta właśnie taka bluza oversize, to na mnie nadal jeszcze tak fajnie nie wygląda. Także ogólnie jakbym jeszcze do tego po prostu założyła spodnie, to myślę, że byłoby lepiej. Także może spróbujmy jeszcze ze spodniami, bo z tym tutaj właśnie ta bluza powinna być bardziej, wiecie, taka baggy, nie wiem, jak to nazwać, taka, wiecie, bardziej większa tutaj na dole, żeby fajnie się tak układała, a na mnie się Tak nie układa. No i dobra, słuchajcie, z czarnymi rurkami lepiej to wygląda, ale czy to jakiś odkrywczy outfit? No nie, także może z kolejnym nam wyjdzie troszeczkę lepiej, mam taką ukrytą nadzieję. Widziałam, że paski są modne, więc znalazłam, słuchajcie, w szafie taką bluzę w paski i odkopałam też spódnicę skórzaną, a też widziałam, że motyw takiej ala skórki jest właśnie popularny. No, wiecie, to koło skóry nie stało, <laughs> jakby coś, ale myślę, że to może fajnie wyglądać, a tą spódnicę miałam ze dwa razy na sobie, także naprawdę <laughs> niezbyt dużo i ona jest, słuchajcie, z Sinsaya, kupiłam ją jakiś czas temu na wyprzedaży, nie wiem, za dwie dychy, także mega fajnie i może to razem by może fajnie wyglądało. Zobaczmy. No i słuchajcie, wygląda to całkiem, całkiem nieźle. Wpuściłam sobie ten sweter tutaj w spódnicę. No i powiem wam, że nie do końca mi się to podoba, ale ja inaczej nie umiem. Jak macie jakieś patenty, jak to fajnie wpuścić, to dajcie znaka, bo z drugiej strony wypuścić nie bardzo, bo tu jest ten pasek i on by się tak, wiecie, odznaczał ta szlufka. Także jak macie jakiś fajny patent, jak ten sweterek sobie tak wpuścić właśnie w spódnicę, to dajcie znaka. I do tego właśnie dołożyłam tą torebkę. No i wydaje mi się, że całkiem fajnie. Do tego właśnie jeszcze do tego jeszcze jakiś płaszczyk. Myślę, że było spoko. Dajcie znać, co myślicie. W ogóle tak wam zdradzę, że bardzo polubiłam ten sweterek. Jest taki mięciutki, fajny, jest naprawdę mi się podoba i myślę, że do jeansów będę najczęściej go nosić. Chociaż tą spódnicą też mi się podoba, nie wiem, dajcie znać, czy może nieźle wygląda z tą spódnicą i powinnam tak nosić. A on siedzi i patrzy i chyba jemu też się spodobało. Spodobało ci się? I ostatni ficik na dziś też spróbujemy, słuchajcie, w kilku wersjach. I pomyślałam, że spróbujemy takie jasne jeansowe spodnie połączyć z koszulą, a do tego, słuchajcie, jeszcze taka niebieska kamizelka. I jak to nie będzie zbyt dobrze wyglądało, to słuchajcie, spróbujemy to połączyć też z jeansową spódnicą, która u mnie też już leży jakiś czas. I słuchajcie, ewentualnie spróbujemy też ze zwykłymi jeansami. Także zobaczmy. Mam nadzieję, że któraś opcja z tych trzech będzie wyglądała fajnie. A może wszystkie? Zobaczmy. No powiem Wam, że w takim wydaniu to siebie jeszcze nie widziałam, nigdy się tak jeszcze, słuchajcie, nie ubrałam i mega mi się to podoba. Stałam chwilę przy lusterku i naprawdę podobało mi się to, co widzę. Fajnie wygląda ta jasność, tutaj ta biel, te spodnie też jasne. Słuchajcie, ja te spodnie kupiłam w tamtym roku, też właśnie na jesień, bo myślałam, że będę w nich chodzić i jakoś tak ten temat ucichł i sobie leżały. Mają cały czas metkę, więc fajnie, że to razem tak fajnie wygląda. Jak macie jeszcze jakiś inny pomysł na wystylizowanie białych spodni, to dajcie znaka, będziemy próbować w następnych odcinkach. No ale powiem wam, że to mi się mega podoba. Dajcie znać, czy wam też. No naprawdę, kurczę, te kolory, coś innego, coś totalnie innego, tak jeszcze siebie nie widziałam.
A tak, słuchajcie, wygląda opcja ze spódnicą. I ta opcja też jest fajna, ale powiem wam, że te wszystkie spódnice są dla mnie krótkie. Masakra po prostu. Nie wiem, muszę się chyba przyzwyczaić do takich krótszych krojów, bo powiem wam szczerze, że co kupię, co przymierzę, to wszystko jest krótkie. A szczególnie jak tutaj ta spódnica ma <laughs> takie, wiecie, rozcięcie jakby, coś takiego tutaj w miejscu, gdzie jest takie podarte. Ale ogólnie mi się podoba. I słuchajcie, ten pasek jeszcze dołożyłam, tylko trzeba by było, słuchajcie, o to zdjąć. Tylko już mi się nie chciało, <laughs> bo jak założyłam i zorientowałam się, że to tutaj jest, no to właśnie już mi się nie chciało zdejmować, zdjąć to z powrotem, założyć, la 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 la, wiecie, o co chodzi. A to ogólnie jest taka kieszonka, możecie sobie tutaj 2 złote włożyć na przykład. <laughs> No, także, albo klucze. Także przydatne. Ale ogólnie też mi się to podoba, dużo się w sumie nie różni, tylko tyle, że dół jest jeansowy i to spódnica. Ale myślę, że na przykład do tego jeszcze dołożyć takie botki masywne, takie wiecie, sznurowane na przykład, to by było fajnie wyglądało. Właśnie takich czarnych botek sznurowanych mi, słuchajcie, brakuje, także jakbyście widzieli jakieś fajne, to podeślijcie, bo chciałabym sobie właśnie takie kupić, bo beżowe już mam buty, a czarnych właśnie nie mam na jesień, to myślę, że to jest to, co bym chciała kupić sobie do swojej garderoby. I widziałam w CCC całkiem fajne, ale może znajdziecie coś fajniejszego, także jak macie coś właśnie w tym typie, to podsyłajcie. I to słuchajcie, już wszystko na dziś. Myślę, że właśnie będziemy robić tak po 3 outfity, bo ja też z outfitami, słuchajcie, jestem ograniczona w wymyślaniu. Jak macie jakieś właśnie pomysły, co z czym tutaj połączyć, także z innymi jakimiś ubraniami, wiecie, których tutaj jeszcze nie pokazałam. Może macie właśnie jakiś pomysł na stylizację, co z czym, to słuchajcie, piszcie, będę szukać w szafie, ewentualnie coś tam dokupię, jak uznam, że będzie fajnie wyglądało i czego mi brakuje w szafie. Myślę, że taki luźny film też będzie fajny. Ja, słuchajcie, chętnie bym się nauczyła właśnie jakieś robić fajniejsze te outfity, bo już takie, wiecie, zwyklaki mi się znudziły. A naprawdę można stworzyć fajne rzeczy nawet z rzeczy, które już mamy, tylko że po prostu czasami zbyt łatwo dobieramy. Bierzemy po prostu rano, wiecie, spodnie, bluzka, wychodzimy. Ja przynajmniej tak mam. Także fajnie by było właśnie tak jak teraz sobie porobić te outfity, wiecie, już potem zapiszę sobie w głowie, że tak to fajnie wyglądało, to potem też szybko je sobie znajdę w szafie. Dajcie znać, czy Wam się podobał właśnie taki odcinek, czy chcecie takich więcej. No i co, piszcie właśnie te pomysły na outfity, a ja postaram się nagrać kolejną część wtedy. No i co, pamiętajcie o łapkach w górę, w komentarzach, w subskrypcjach. Nawet jak Wam się nie podobało, to też mi to napiszcie, będę wiedzieć, czego unikać, bo to też o to tutaj chodzi. Także co, widzimy się w kolejnym odcinku i pa!